Dzień dobry, witam serdecznie. Bogna Białecka w cyklu Psycholog wyjaśnia. Tym razem chciałabym wyjaśnić, dlaczego fascynujemy się duperelami. O co chodzi? Prawdopodobnie zwróciliście uwagę na burze, które przechodzą po internecie. Burze te dotyczą najczęściej jakichś pojedynczych wypowiedzi znanych osób. Bardzo często są to wypowiedzi wyrwane z kontekstu, natomiast które wzbudzają po prostu ekscytację, zainteresowanie. Wszyscy muszą się na ten temat wypowiedzieć i cały świat się wokół tego kręci. Oczywiście ja też podam konkretny przykład, ponieważ no, żeby to nie było takie zbytnio ogólne, czyli ja też będę się ekscytować konkretną wypowiedzią. Aktualnie chodzi o wypowiedź pana Kaczyńskiego dotyczącą przyczyn, dla których kobiety nie posiadają dzieci, jaką ma być na przykład wzrastający w młodym pokoleniu alkoholizm. Wypowiedź jak wypowiedź, natomiast burza, która wokół się tego zrobiła, jest nieprawdopodobna. Jest to tym bardziej dziwne czy zastanawiające, że zdajemy sobie sprawę, iż jest o wiele więcej problemów aktualnych, które mogłyby wzbudzać nasze emocje i powinny wzbudzać nasze zaangażowanie i próbę zrobienia czegoś z tym. Na przykład galopująca inflacja, na przykład trwająca u naszej wschodniej granicy wojna, która może się przenieść do Polski. Na przykład widmo kryzysu energetycznego, które może dopaść nas już tej zimy. To są rzeczywiste, realne problemy, którymi się kompletnie nie zajmujemy, którymi się nie ekscytujemy. Dlaczego tak się dzieje? Przyczyna jest prosta. Poczucie bezradności. Mimo iż żyjemy w demokratycznym państwie i władze, które podejmują konkretne decyzje, zostały przez nas wybrane, to jednak przeciętny człowiek ma poczucie braku wpływu na politykę czy decyzje podejmowane na szczeblu rządowym. Nawet jeżeli się pojawiają jakieś petycje czy jakieś właśnie żądania w stosunku właśnie do sprawujących władzę, to i tak większość ludzi stwierdzi, i tak to nic nie da, po co ja mam się angażować, po co mam się narażać. Ale jak po prostu nóż w masło wchodzą w petycje dotyczące potępienia słów polityka <laughs> dotyczących na przykład właśnie alkoholizmu wśród młodych kobiet.
Dlaczego? Dlatego, że mamy poczucie, że na to możemy mieć wpływ. Że możemy mieć wpływ na jakiś drobiazg, który co prawda jest kompletnie, absolutnie pozbawiony znaczenia, ale że na przykład ktoś się zaatakowany pokaja się i przeprosi. I człowiek ma satysfakcję i poczucie sprawczości. Tylko tyle, że to nic nie zmienia. To znaczy, owszem, ktoś zaangażuje się bardzo mocno emocjonalnie w jakąś walkę, ale to nie ma znaczenia. To naprawdę nie ma znaczenia, że ktoś coś powiedział. Za tym nie idą żadne konkretne rozwiązania. Za słowami pana Kaczyńskiego nie idzie na przykład prohibicja i zakaz sprzedaży alkoholu. Tak? <laughs> Sprzedaży alkoholu kobietom. No gdyby to było skutkiem, no to ewentualnie można by tym się zainteresować, aczkolwiek większym problemem według mnie są rzeczy typu brak węgla, tak? Czy gigantyczne opłaty, jeśli chodzi o gaz, o ogrzewanie, upadek bardzo wielu przedsiębiorstw. Tylko tyle, że tutaj mamy poczucie bezradności, więc szukamy tych tematów zastępczych, w których będziemy mieć poczucie przynajmniej chwilowej satysfakcji. Inną funkcją takich angażujących emocjonalnie, a pozbawionych znaczenia wydarzeń jest to, że to skutecznie odciąga uwagę od rzeczywistych problemów. Można przez chwilę pomyśleć, że tych problemów nie ma, albo przynajmniej o nich nie pamiętać. Tylko tyle, że znowu to jest kontrproduktywne. To i tak nic nie zmienia w świecie. Stąd właściwie pytanie do każdego z nas, czy warto angażować się w jakieś dyskusje publiczne, zażarte, dotyczące spraw, które są kompletnie, absolutnie pozbawione znaczenia. Bo zaczynamy w tym momencie funkcjonować w takim uniwersum pseudoproblemów, problemów zastępczych, takim uniwersum, powiedziałabym, TikTokowym, gdzie pojawiają się jakieś wypowiedzi, ludzie potem z tym dyskutują, nagrywają do tego swoje reakcje, nagrywają reakcje na reakcje. Właściwie jest to taką wciągającą bardzo emocjonalnie rozrywką, pozbawioną kompletnie znaczenia. Nie traćmy na to czasu. Nie traćmy czasu na denerwowanie się, irytowanie sprawami pozbawionymi znaczenia. Jeżeli mamy się czymś irytować, to irytujmy się rzeczami, które rzeczywiście są ważne.
I tak, nawet jeżeli nie wpłyniemy na to, żeby coś zmienić, to przynajmniej irytujemy się z ważnego powodu. A w gruncie rzeczy najlepsza rada to jest taka, żeby zastanawiać się, na co mamy wpływ, na co nie mamy wpływu i po prostu zajmować się tymi rzeczami, na które mamy wpływ i które są ważne, które są w stanie zmienić świat na lepsze. Czy świat zmieni się na lepsze przez milion hashtagów precz z Kaczyńskim, albo nawiązując do przykładu, od którego zaczęłam, czy precz z Elonem Muskiem, <laughs> jeżeli chodzi o inny temat, który niezwykle emocjonuje ostatnio internet, czyli przejęcie Twittera przez Elona Muska. Zajmijmy się rzeczami, na które mamy wpływ. A jeszcze lepiej zajmijmy się rzeczami, na które mamy pozytywny wpływ. Może jednak mimo wszystko naszym najbliższym otoczeniem. Zamiast spędzać mnóstwo czasu w internetach, na jałowych dyskusjach, porozmawiajmy z ludźmi, którzy mieszkają w tym samym mieszkaniu co my. Pójdźmy z nimi na spacer. Zróbmy coś fajnego razem. Zmieniajmy ten świat na lepsze w takim zakresie, który jest tuż koło nas, że możemy tego dotknąć. Zachęcam do pokoju ducha, większego luzu. Może lepiej poszukajcie jakichś dobrych dowcipów, kabaretów. To też wam podniesie poziom energii, a przynajmniej w pozytywny sposób, ponieważ przez śmianie się, a nie przez sianie nienawiści czy hejtu. Mam nadzieję, że jest to dla Was przynajmniej trochę inspirujące. Dziękuję za uwagę.